Opowiem wam historię, którą usłyszałem od pewnego Niemca. Przed wojną ziemie te od pokoleń nie znały polskiego pługa. Lasy od wieków nie słyszały słowiańskiego głosu. Wiatr od setek lat nie igrał się z biało-czerwonymi sztandarami. Słowem mówiąc, była to ojczyzna niemiecka. Szczecin był nadmorską potęgą, Wenecją Północy, perłą wśród miast Rzeszy. Zasięgiem sięgało od dzisiejszej Płoni po Police. Tworzono tu wszystko, od papieru, przez syntetyczną ropę naftową, po betonowe uboty. Miasto było tak uprzemysłowione i znaczące dla Rzeszy, że stało się jednym z głównych celów bombardowań. Zniszczenia objęły dziewięćdziesiąt procent aglomeracji. Mówiono, że pożary potrafiły szaleć tygodniami. Jednak jakimś cudem Szczecin nie poddawał się. Otóż pod całym miastem rozciągały się tysiące kilometrów sztolni, korytarzy, podziemnych przejść i bunkrów. Istniał nawet podziemny szpital. Skoro to miasto wytrzymało tyle lat bombardowań, wytrzymałoby jeszcze kilka. Jednak pewien marcowy wiatr przywiódł tu ze wschodu zagładę. Równie wielką, co okrutną. Armię Czerwoną. Pierwszy opór napotkali w Dąbiu. Od tego przedmieścia aż po Gryfino rozciągał się bardzo dobrze ufortyfikowany pas obronny. Pełen bunkrów, barier przeciwczołgowych, gniazd karabinów maszynowych. Walki trwały tu prawie miesiąc. Toczyły się w dzień i w nocy. I niejednokrotnie kończyły się na bagnetach i kolbach. Dopiero dwudziestego marca Dąbie, a raczej sterta gruzu, która z niego pozostała, znalazła się w rękach radzieckich. Po dojściu do Odry walki trwały już krótko. Ostatni bastion lewobrzeża padł osiem dni później. Syreny? No dobra. Leć, leć, leć! Następny, leć, leć.
Only one way to attack this place, and that's through cloud. Now watch your height. I'm watching everything. Okay.
How many searchlights would you call them?
Too many, I reckon. My God, I've never seen anything like this before. Neither have I. Do the pipe. Keep your eyes peeled. Yeah. They're firing at us now. My God.
You light your fag on any of those.
One minute. Keep on weaving, Skipper.
Bomb doors open.
Bomb doors open. Bombs away. Thirty. There goes the cookie. And there go the incendiaries.
A wy što wy znowu gdzieś pojdziecie za mnoj?
Dzisiejszego dnia nastąpił przełom na zachodnim froncie. Nasi bracia z pierwszej Armii Wyzwoleńczej oraz pierwszego Frontu Białoruskiego złamali opór okupanta w Szczecinie, tym samym rozpocząwszy ostatni etap tej wojny. Zwycięstwo to zawdzięczamy ofierze naszych kamratów. Jednakże schwytaliśmy również wielu szpiegów naszego wroga, podających się za przybyszy z przeszłości. Towarzysze na froncie, spasibo.